W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten poranek, który rozpoczynam w Twojej obecności. Dziękuję za noc, która przyniosła mi odpoczynek, nawet jeśli była krótka lub niespokojna. Dziękuję za siły, które we mnie odnawiasz. Dziękuję za ludzi, których stawiasz przede mną, bo przez nich prowadzisz mnie drogą miłości. Dziękuję za Twoją cierpliwość wobec moich słabości. Proszę Cię o dar mądrości w słowach i czynach, abym nie działał pochopnie ani z samego impulsu. Proszę o pokorę, która pozwoli mi przyznać się do błędu, kiedy to będzie potrzebne. Proszę o cierpliwość w rozmowach, które mogą być trudne. Proszę, otwórz moje serce na Twoje prowadzenie w codziennych zadaniach. Pomóż mi również szukać Twojej woli w tym, co zwykłe. Święty Efrem Syryjczyk powiedział: jeśli kochasz, nigdy nie będziesz samotny. Te słowa uczą mnie, że miłość jest odpowiedzią na lęk i poczucie izolacji. Pokazują, że nawet najbardziej wymagający dzień może stać się przestrzenią bliskości, jeśli wybiorę dobro. Przypominają też, że miłość otwiera drzwi, których sam nigdy bym nie otworzył. Uczą mnie te słowa, że prawdziwa siła rodzi się z serca zdolnego do dawania. Proszę Cię, Panie, rozpal we mnie właśnie taką miłość. W Ewangelii według świętego Mateusza czytamy: Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło jedno z tych małych. To słowo przypomina mi, że w Twoim sercu nikt nie jest zbyt mały, zbyt słaby, ani zbyt zagubiony. Uczy mnie to też, że Ty szukasz tych, którzy najbardziej potrzebują nadziei. Daje mi świadomość, że dziś mogę być narzędziem Twojej troski wobec kogoś konkretnego. Pomaga mi to słowo zrozumieć i zobaczyć wartość w ludziach, których łatwo pominąć. Proszę, Panie, uczyń mnie uważnym na małych. Panie Jezu, zanurzam w Twojej przenajdroższej krwi cały ten rozpoczynający się dzień, który jest darem Twojej nieskończonej miłości. Zanurzam w Twojej krwi siebie samego, wszystkie osoby, które dziś spotkam, o których pomyślę, czy w jakikolwiek sposób czegokolwiek o nich się dowiem. Zanurzam moich bliskich i osoby powierzające się mojej modlitwie. Zanurzam w Twojej krwi, Panie, wszystkie sytuacje, które dziś zaistnieją, wszystkie sprawy, które będę załatwiać, rozmowy, które będę prowadzić, prace, które będę wykonywać i mój odpoczynek.
Zapraszam Cię, Jezu, do tych sytuacji, spraw, rozmów, pracy i odpoczynku. Proszę, aby Twoja krew przenikała te osoby i sprawy, przynosząc według Twojej woli uwolnienie, oczyszczenie, uzdrowienie i uświęcenie. Niech dziś zajaśnieje chwała Twojej krwi i objawi się jej moc. Przyjmuję wszystko, co mi dziś ześlesz ku chwale Twojej krwi, ku pożytkowi Kościoła Świętego, jako zadośćuczynienie za moje grzechy, składając to wszystko Bogu Ojcu przez wstawiennictwo Maryi. Oddaję siebie samego do pełnej dyspozycji Maryi, zawierzając jej moją przeszłość, przyszłość i teraźniejszość, bez warunków i bez zastrzeżeń. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.